Drodzy diecezjanie, chciałbym powiedzieć o nowym znaku, który pojawi się w naszej rzeczywistości, o tak zwanym logo, którego widzicie na ekranie. Jest to znak rozpoznawczy funkcjonowania różnych instytucji w naszej diecezji. To nie jest coś nowego, bo przecież pamiętamy, że chrześcijaństwo od samego początku posługiwało się takim znakiem rozpoznawczym: krzyż, ryba. My dzisiaj do tego nawiązujemy i nie jesteśmy odosobnieni, bo przecież wszystkie podmioty, można tak powiedzieć, posługują się jakimś znakiem rozpoznawczym. W naszym przypadku to logo składa się z dwóch elementów. Krzyż wpleciony w bardzo schematyczne ujęcie frontonu naszej katedry. Będzie to umieszczane na wszystkich i dokumentach, i pismach, ale także dziełach, które będzie prowadziła diecezja, czy też używane przez środki masowego przekazu. Będziemy w ten sposób bardziej, myślę, rozpoznawalni w tym bardzo bogatym środowisku, tak kościelnym, ale także i działalności świeckiej.